Poniedziałek, dwudziestego czwartego stycznia, Anita Stefańska-Pluskota, witam Państwa. Zaczynamy informacje piotrkowskie. Dziś w wydaniu powiemy o tym, czy piotrkowianie szukają lata zimą i o tych, którzy zimę lubią i chętnie do wody zimą wskakują. Będzie również o trzeciej odsłonie trybunalskiego kolędowania w Miejskim Ośrodku Kultury. Ferie w Polsce już wystartowały. siedemnastego stycznia rozpoczęły je między innymi województwa lubuskie czy świętokrzyskie. Dzieci i młodzież z łódzkiego ferie zaczynają czternastego lutego, a ferie to wyjazdy. Niektórzy nie wyobrażają sobie zimowej laby bez tygodnia na południu Polski i bez względu na pogodę ferie w górach to dla nich świętość. Są i tacy, którzy właśnie w tym okresie uciekają z kraju przed zimą. Góry, śnieg, jazda na nartach. To z tym najczęściej kojarzą nam się ferie zimowe i nic w tym dziwnego. To okres, który dla wielu stacji narciarskich jest zdecydowanie najbardziej pracowity w roku. Ale od wielu lat sporo pracy w tym czasie mają również organizatorzy zagranicznych wycieczek. Jak mówi Tomasz Nowacki, w tym roku piotrkowian, którzy szukają lata w środku zimy, nie brakuje i nawet obostrzenia nie zatrzymują.
Widać, że klienci raczej się przyzwyczaili już nawet, bo na niektóre, klien-, na, na niektóre kierunki już nawet zaszczepieni muszą mieć testy, prawda, czy antygenowe, czy P C R. Ale to już chyba jest troszeczkę mniejszy problem. Jeśli chcą lecieć, prawda, to i się testują.
Pandemia nie zatrzymuje. Za to coraz częściej klienci decydują się na ubezpieczenie kosztów rezygnacji.
Wybierając pracodawcę ofertę, zwróćmy uwagę
A jakie w tym roku kierunki wybieramy? Najczęściej decydujemy się zarówno ze względu na cenę, atrakcje dla dzieci, jak i ciepły klimat na Egipt.
terminowe, ponieważ musimy je zwrócić.
Ubiegłoroczny hit, czyli Zanzibar, swoje miejsce w tym roku oddał Dominikanie.
Klienci coraz częściej wybierają dalekie kierunki, no bo organizatorzy już mają czartery typu samoloty lotowskie Dreamlinery bez międzylądowań. Loty są bezpośrednio na takie kierunki jak Dominikana, Kuba, Sri Lanka, Meksyk czy Zanzibar, prawda? I to jest na plus dla klientów, no bo nie ma żadnych przesiadek. Także klienci wybierają coraz częściej dalekie kierunki.
Wszystko zależy od finansów. Na zwiedzanie polecane są chłodniejsze Turcja czy Malta, których koszty są rzędu tysiąca pięciuset złotych za osobę. Sporo drożej, ale już z możliwością wylegiwania na plaży to Wyspy Kanaryjskie, Kuba czy Dominikana. Jak mówią organizatorzy wycieczek, styczeń to czas, kiedy myślimy nie tylko o feriach. Dużo osób rezerwuje już zagraniczne wakacje.
Uwaga przedsiębiorcy, czasu na decyzję związaną z przejściem na tak zwany Mały ZUS Plus coraz mniej. Możliwość płacenia niższej składki mija trzydziestego pierwszego stycznia. Przedsiębiorcy, którzy spełniają warunki i chcą zacząć korzystać z ulgi w ramach Mały ZUS Plus, muszą zgłosić to w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych.
Mały ZUS Plus uprawnia do płacenia niższych składek na ubezpieczenia społeczne liczonych od dochodu i nie dotyczy składki zdrowotnej. Niższą składkę będzie można opłacać maksymalnie przez trzydzieści sześć miesięcy w ciągu kolejnych sześćdziesięciu miesięcy prowadzenia działalności.
Ta forma opłacania składek dedykowana jest dla przedsiębiorców, którzy nie przekroczyli rocznego przychodu w wysokości stu dwudziestu tysięcy złotych.
Osoby prowadzące działalność gospodarczą, które w ubiegłym roku nie korzystały z małego ZUS Plus, a chcą w tym roku zacząć korzystać i spełniają warunki, powinny zgłosić się do tej ulgi, a zrobią to dokonując wyrejestrowania z ubezpieczeń z dotychczasowym kodem tytułu ubezpieczenia i zgłaszając się z kodem właściwym dla małego ZUS Plus, to jest rozpoczynającym się od zero pięć dziewięćdziesiąt albo od zero pięć dziewięćdziesiąt dwa.
Czasu na podjęcie decyzji i co za tym idzie zgłoszenia chęci skorzystania z nowej formy opłacania składek w ramach Mały ZUS Plus jest niewiele. Czas mija w poniedziałek trzydziestego pierwszego stycznia. Można już śmiało mówić, że panuje moda na morsowanie. Widać to w internecie i widać w okolicznych zbiornikach wodnych. Aura sprzyja, a morsów przybywa. Ci z Piotrkowa również nie próżnują i nieustannie odwiedzają kąpielisko Słoneczko. Nie inaczej było w miniony weekend. Krótka rozgrzewka i można wchodzić do wody. Choć wielu nadal stuka się w głowę, chętnych do morsowania, zwłaszcza w czasie mrozów, stale przybywa i aż trudno uwierzyć, że daje to tyle przyjemności.
A co jest najtrudniejsze w tym wejściu?
Zanurzenie stóp. <laughs> To na pewno.
Po krótkim dyskomforcie pozostaje już tylko oddać się kąpieli. Po kilku minutach w wodzie morsy zdają się już nie przejmować minusową temperaturą.
Wszystko.
Żeby morsować, to trzeba pokonać własne słabości, przede wszystkim w głowie. To jest najważniejsze, bo niektórym naprawdę trudno się przełamać, żeby, żeby wejść do tej wody, żeby się przekonać w ogóle do tego.
Co jest najlepsze w morsowaniu?
Zimna woda. Ja lubię zimną wodę, także...
I nie jest ciężko się zanurzyć?
Nie, nie. Na, na spokojnie, wszystko fajnie.
Ale morsowanie to nie tylko zabawa w zimnej wodzie. Wielbiciele morsowania cenią sobie szereg innych korzyści, na przykład poprawę samopoczucia i odporności.
Zauważyłem to, że nawet nie choruję, tak? Nie mam zwykłego, nawet zwykłego przeziębienia nie, nie przechodziłem. Także no, to, to są, są pozytywne na pewno aspekty tego całego morsowania.
Dla wierzejskich morsów zimowa kąpiel to już w zasadzie coniedzielna tradycja. Przy kąpielisku Słoneczko można ich spotkać zawsze o godzinie piętnastej.
dwudziestego siódmego stycznia minie siedemdziesiąt siedem lat od czasu wyzwolenia obozu Auschwitz-Birkenau. W ramach obchodów rocznicy Miejski Ośrodek Kultury zaprosił piotrkowian w minioną niedzielę na widowisko poświęcone heroicznej postawie związanej z Piotrkowem Trybunalskim społeczniczki zaangażowanej w pomoc Żydom w czasie drugiej wojny światowej Irenie Sendlerowej.
Holokaust, cierpienie, tęsknota i nadzieja to tylko niektóre tematy, które porusza spektakl pod tytułem Być jak Irena Sendlerowa. To historia, która tańcem opowiada wydarzenia czasów wojny, które pochłonęły wiele ofiar.
Coś wspaniałego, bardzo się podobało, naprawdę bardzo. Warto było to zobaczyć.
Przepiękne, wzruszenie ogromne, no. Przekaz naprawdę doskonały. Jestem pełna jeszcze emocji, trudno mi mówić.
Być jak Irena Sendlerowa, choć nie jest łatwo, da się nawet w dzisiejszych czasach, podkreślał podczas niedzielnego widowiska reżyser spektaklu Tomasz Balcerek. Oprócz wspomnienia poległych w czasie zagłady, kluczowym dla zaangażowanych w projekt było zwrócenie uwagi na postać Ireny Sendlerowej, której ofiarność nie może być zapomniana.
Musimy poszukiwać bohaterów. W ogóle w tym czasie młodzieży, dzieciom, a zresztą wszystkim nam, bohaterowie są potrzebni, zawsze byli potrzebni. A w tym momencie mamy taki czas, jaki mamy po prostu. I trzeba szukać tych wzorów, że nie ma ciężkiego czasu. Zawsze można znaleźć drogę wyjścia.
Ale to młode pokolenie grało w spektaklu pierwsze skrzypce. Dla tancerek z zespołu Kontra praca przy spektaklu to było połączenie lekcji historii z ogromnym wyzwaniem artystycznym.
To było dla mnie wyzwanie, bo musiałam pokazać nieco inne emocje, bardziej takie mm, niebanalne. E, no, był to dla mnie zaszczyt, nie powiem, że akurat zostałam tak wyróżniona. E, bardzo dobrze mi się pracowało. Wiadomo, było zmęczenie, była, była cała gama emocji, ale, ale no to wszystko tworzy ten spektakl.
Być jak Irena Sendlerowa było widowiskiem w ramach siedemdziesiątej siódmej rocznicy wyzwolenia obozu w Auschwitz, która przypada na najbliższą środę.
Warto podkreślić, że widowisko Być jak Irena Sendlerowa weszło też w skład projektu, na który Miejski Ośrodek Kultury pozyskał sześćdziesiąt tysięcy złotych z programu dotacyjnego Niepodległa. A o programach dotacyjnych porozmawiamy tuż po informacjach z dyrektorem generalnym Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego Jarosławem Czubą. Zapraszam serdecznie. A widowisko Być jak Irena Sendlerowa to nie jedyne wydarzenie, które odbyło się w Miejskim Ośrodku Kultury w miniony weekend. Odbył się również trzeci koncert z cyklu Trybunalskie Kolędowanie, tym razem w wersji jazzowej.
To nie było zwyczajne kolędowanie. Zespół Luka Mazur Quartet wciągnął publiczność do świata jazzu, w którym świąteczne pieśni brzmią w inny, nieoczywisty sposób. Koncert zapewnił fanom muzyki na żywo wiele zróżnicowanych doznań. Były zarówno spokojniejsze rytmy, jak i żywiołowe aranżacje wzbogacone ludowymi klimatami.
Święta Bożego Narodzenia kojarzą się nam raczej wesoło. I te kolendy również są wesołe, są skoczne, niejednokrotnie nawiązujące do ludowych tańców. I tak też staramy się je zagrać.
Luka Mazur Quartet zagrał w Piotrkowie Trybunalskim po raz pierwszy. Niewykluczone, że po występie fanów jazzu w naszym mieście przybędzie.
Jestem pierwszy raz na tego typu e, koncercie takiej muzyki i jestem pod ogromnym wrażeniem, naprawdę. Bardzo, bardzo fajne.
Jazz i kolendy to jest dobre połączenie?
Okazuje się, że bardzo dobre. Tak, rzeczywiście jestem zaskoczona, że to tak pięknie brzmiało, ale naprawdę te melodie fajnie wybrzmiewały i było pięknie.
Dawno już nie słyszałem na jazzowo tak zaaranżowanych kolęd, jak dzisiaj były zagrane. Nieznani nam muzycy, w pełni zawodowcy, pełny idiom jazzowy. Wspaniały koncert, no tego się nie spodziewałem.
Zespół fantastycznie wykonywał te kolendy, te wariacje jazzowe, a publiczność fantastycznie reagowała.
Występ Luka Mazur Quartet to był już trzeci koncert z cyklu Trybunalskie Kolędowanie. Przed nami jeszcze jedno muzyczne wydarzenie w najbliższy weekend.
Tym razem będzie na rockowo. Jeżeli ktoś jeszcze nie widział, nie słyszał, nie wie o naszej inicjatywie, to serdecznie zapraszam. Trybunalskie kolędowanie w sobotę o godzinie osiemnastej.
Bilety na sobotni koncert dostępne są w informacji Miejskiego Ośrodka Kultury w Alei trzeciego Maja dwanaście. Koncert Szymona Wydry i Zbigniewa Suskiego już w najbliższą sobotę w Miejskim Ośrodku Kultury, a w Ośrodku Działań Artystycznych przy ulicy Dąbrowskiego wystawa Tkaniny i dywany. Wernisaż odbył się w miniony piątek, a bohaterką wieczoru była Joanna Rusin. Była to kolejna już ekspozycja z cyklu dziewięćdziesiąt siedem trzysta. Tak daleko stąd, tak blisko. Cyklu wystaw ukazujących twórczość artystów urodzonych w Piotrkowie, a obecnie odnoszących sukcesy nie tylko w Polsce, ale także poza jej granicami.
Takiej niezwykłej kolekcji dywanów i tkanin artystycznych w Odzie dawno już nie było. Te arcydzieła nie tylko mogą zdobić wnętrza, ale także stymulują wyobraźnię użytkownika.
Bowiem założeniem autorki wystawy Joanny Rusin było pokazanie niestandardowego podejścia do dywanu i tkaniny artystycznej. Wernisaż zbiegł się z dwudziestą rocznicą ukończenia przez artystkę studiów i rozpoczęcia pracy twórczej. Przez te lata swoją artystyczną wizję realizowała w tkaninie artystycznej i dywanach.
Ta tkanina od początku była mi bardzo bliska, a dywan pojawił się w związku z tym, że ja mam takie analityczne myślenie, podejście do projektowania, bo ogólnie mm, tą tkaniną pod kątem projektowym się mocno zajęłam od samego początku. I ponieważ jakby historię dywanu poznawałam, zaczęłam pracować przy dywanach orientalnych, też w projektowaniu takich klasycznych dywanów, to jakąś taką poczułam potrzebę, żeby zacząć tworzyć alternatywne jakieś formy dywanowe.
Kolekcje Joanny Rusin to połączenia naturalnej materii z tradycyjnymi technikami tkackimi. Artystka chętnie sięga również po filc, tworząc tak unikatowe arcydzieła. W tworzeniu, jak mówi, najbardziej inspiruje ją możliwość dodatkowych funkcji jej dzieła. Liczy się nie tylko rola dekoracyjna. Wystawę w naszym mieście Joanna Rusin zadedykowała Elżbiecie Abratkiewicz, która, jak mówi, była jej pierwszą nauczycielką sztuki i odkryła przed nią medium tkaniny.
Cieszę się, że Asia osiągnęła tak wielki sukces, bo ona jest artystką taką światowego formatu i cieszę się, że właśnie jest ambasadorką i kontynuatorką tej dobrej polskiej szkoły tkaniny unikatowej, że rozsławia naszą szkołę w całym świecie.
Joanna Rusin jest artystką znaną nie tylko w Polsce. Uczestniczyła w ponad stu dziewięćdziesięciu wystawach sztuki i designu na świecie. Pracę Joanny Rusin w Galerii Ośrodka Działań Artystycznych przy ulicy Dąbrowskiego oglądać można do dwudziestego siódmego lutego.
Dziś w informacjach to już wszystko, ale ja zachęcam do pozostania z nami, bo już za chwilę na naszej antenie wspomniana rozmowa dnia Elżbiety Jarszak z dyrektorem generalnym Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego Jarosławem Czubą. Przypomnę, tematem rozmowy będą programy dotacyjne Ministra Kultury. Zapraszam serdecznie. Ja dziękuję za uwagę, życzę udanego tygodnia. Do widzenia.
Dzień dobry, witam serdecznie. Z nami pan Jarosław Czuba, dyrektor Departamentu w Ministerstwie Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Witam.
Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie.
Porozmawiamy o tym, o czym zwykle rozmawiamy na początku roku albo pod koniec roku poprzedniego, czyli o wnioskach, które dotarły do Ministerstwa Kultury, programy ministra. Ile tych programów było na koniec tamtego roku, bo chyba w listopadzie były ogłoszone konkursy, tak?
Tak, w listopadzie są ogłaszane programy. W ubiegłym roku był nabór do trzydziestu pięciu programów.
To dużo. Mam wrażenie, że więcej niż rok wcześniej.
Tak. Ta liczba rośnie dość regularnie, są nowe programy. Część jest programów łączonych z innymi, ale staramy się, by, by ich nadal była bogata oferta.
Czy te programy cieszą się dużym zainteresowaniem? Coraz większym, coraz mniejszym, czy na tym samym poziomie to się układa?
Rok obecny, no bo nabory były na, na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, natomiast wnioski są rozpatrywane w, w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, więc możemy mówić o, o tym, że te wnioski były, były składane na rok dwa tysiące dwudziesty drugi i to był rok szczególny. No niemniej jednak rok poprzedni był również bardzo trudnym czasem, stąd też mamy pewną zmianę w atrakcyjności naszych wniosków, a w zasadzie popularności liczby tych wniosków. W dwa tysiące, w roku poprzednim, czyli w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, to było dwa tysiące, przepraszam, to było siedemnaście tysięcy wniosków, natomiast na rok bieżący złożono tych wniosków blisko trzynaście tysięcy.
Mhm. Czyli cały czas niezmiennie cieszą się zainteresowaniem, co oznacza, że kultura poszukuje pieniędzy, nie tylko samorządowych, nie tylko pozyskiwania od sponsorów, ale również wyciąga rękę po pieniądze do ministra.
Tak, jak najbardziej. Jest duża popularność tych wniosków. Programy są też atrakcyjne, stąd też liczymy się z tym, że tych wniosków będzie przybywało z roku na rok.
Ja nie ukrywam, że Miejski Ośrodek Kultury w Piotrkowie Trybunalskim, podobnie jak inne placówki kulturalne, również wysyłały wnioski do ministra. Rzeczywiście ma pan rację, one są atrakcyjne i można, każdy może znaleźć coś dla siebie, można wybrać dużo e, fajnych rzeczy, fajnych propozycji ma minister.
Cieszymy się z tego.
No tak, ale jak to z waszej strony wygląda? Bo przecież jest określona liczba miejsc, że tak powiem, określona pula pieniędzy, a wnioski na pewno są też interesujące, prawda? I co wtedy?
Tak, no jest to pewien kłopot, jest to pewien dylemat, które, które z wniosków powinny zostać dofinansowane, a na które nie możemy udzielić takiego dofinansowania. Oczywiście pierwszą weryfikacją jest to, to sito formalne, natomiast tutaj beneficjenci z roku na rok składają coraz lepsze aplikacje, stąd też niewiele tych wniosków, stosunkowo niewiele odpada na, na tym progu formalnym. Później zaczynają się oceny merytoryczne. Właśnie obecnie trwają spotkania zespołów oceniających te wnioski i fachowcy w tej dziedzinie przyznają określoną liczbę punktów za, za propozycje, za, za pomysły składane do, do programów ministra. Mamy nadzieję, że one są obiektywnie oceniane, że są brane pod uwagę wszelkie walory tych programów, a to prawda, że pula środków jest ograniczona, choć z roku na rok też staramy się ją zwiększać.
Jaka jest w tym roku?
No to jest blisko czterysta milionów złotych. Największą, największymi, największą pulą środków dysponuje program Ochrona Zabytków. To jest sto pięćdziesiąt milionów złotych, nawet więcej, jeśli się udaje zwiększyć ten, ten budżet, ponieważ tutaj mamy największą atrakcyjność i największe potrzeby, jeśli chodzi o, o, o wydatkowanie środków. Do tego programu zostało złożone ponad tysiąc osiemset wniosków. Więc liczymy się z tymi, ile, z tym, ile, ile środków, ile tych potrzeb jest obecnie niezbędnych.
W tym programie jest najwięcej pieniędzy, natomiast który program cieszy się największym zainteresowaniem?
No tutaj trudno powiedzieć, ponieważ jest oczywiście wiele tych programów atrakcyjnych, natomiast z tych, które, z tych programów, na które najwięcej jest składanych wniosków, należy wymienić edukację kulturalną. To jest program dość szeroki w swoim zakresie. Można tutaj aplikować o, o środki na wiele wydarzeń artystycznych. Oczywiście infrastruktura domów kultury, który jest programem wspierającym inwestycje, wspierającym zakupy, a także program dotyczący muzyki. Tutaj też widzimy wyraźne, wyraźne zainteresowanie. Bardzo ciekawe i, i warte odnotowania jest to, że Partnerstwo dla Książki, czyli program wspomagający czytelnictwo szeroko rozumiane, również cieszy się zainteresowaniem. To blisko siedemset wniosków w tym roku złożonych, znaczy złożonych w ubiegłym roku, ale dotacje będą przyznawane w tym roku, więc cieszymy się z tego, że, że popularyzacja książki jest interesującym tematem.
Ale jest i taniec, jest i muzyka, jest i teatr, i film.
Tak.
Rzeczywiście tych propozycji jest dosyć dużo i jest w czym wybierać.
Tak.
Panie dyrektorze, kiedy możemy spodziewać się
Zdecydowanie.
ogłoszenia wyników konkursów?
Myślę, że pierwsze rozstrzygnięcia będą już pod koniec lutego. Natomiast na przełomie lutego i marca myślę, że będzie najwięcej tych decyzji. One będą oczywiście publikowane na stronach ministerstwa. Wówczas będzie można się zapoznać z tymi decyzjami. No i mam nadzieję, wiele podmiotów, wiele osób będzie się cieszyło z tych decyzji.
Miejmy taką nadzieję. To w takim razie umawiamy się na kolejną rozmowę na początku marca, kiedy już wszystko będzie wiadomo i będziemy mogli wszystko podsumować. Dziękuję bardzo dzisiaj za spotkanie i do usłyszenia i do zobaczenia.
Jak najbardziej.
Naszym gościem był pan Jarosław Czuba, dyrektor Departamentu w Ministerstwie Kultury i Dziedzictwa Narodowego.
Bardzo Państwu dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.